Cześć Wam. Przyszła kolejna paczka. Zacząłem już ją ścinać, widzicie ją tam z tyłu. Ale potem pomyślałem, że przecież można to nagrać również, tak jak całą resztę. No dobra, bierzemy się za otwieranie paczuszki. Oczywiście paczuszka dotyczy tego, co widać za mną, czyli dużego stołu. Dobra, przełączam kamerkę i lecimy z wypakowywaniem. Zacząłem ją już rozcinać. Nie wiem, co będzie z tego widać, co nie będzie z tego widać. I nie wiem, co będzie słychać. 1, 2, 3, 4. Kabelki zasilające, ale nie tylko. AC, AC i AC. Muszę zobaczyć, czy coś widać. Coś tam widać. Coś tam widać. Piękne, ładne. Piękne, ładne. Nie wiem, na ile będziecie to widzieć. Coś będziecie widzieć. Ło, to waży. Silniki. Przyjechały silniki ze sterowaniami razem. O, jakie piękne. No powiem Wam, że to naprawdę waży. To są ze 2 kg, a jak widać, on wcale nie jest duży. Znanej firmy, więc firmówki, nie żadna najtańsza chińszczyzna, tylko sprzęt porządny. Więc inwestujemy. Coś chyba nie tak włożyłem. No ale to tak jest, jak się coś wyjmie, to potem się nie da włożyć, bo to nie pasuje. Chyba tak ma być. Uwaga na wtyczki. O, chyba tak ma być. A, bo tu jest wycięcie na niego jeszcze. O, teraz siedzi ładnie. Żyjmy go na ziemi. Tu jest już coś większego.
Aha, to jak to wyjąć? Tego nie zepsuć. Stój. Coś tam widać. Wiem, że takie ujęcia marne, ale no nie mam jak inaczej. Nie mam jak inaczej. Dziwne to takie. Dziwne to takie. Z tej strony nic nie ma. Z tej strony tu jest coś. No nic. Mam nadzieję, że będzie do tego jakaś instrukcja. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, więc nie będę wymyślał. To są sterowniki do tych silników, które tam przetwarzają wszystkie sygnały napięcia i jakieś inne cudawianki. Ja naprawdę jestem amator w tym temacie. No. To chyba tak. Chyba tak. A jak już się wie jak, to idzie łatwo. Takie kartoniki są trzy. Nie będę odpakowywał wszystkich, bo to bez sensu. Jeden, tam jest drugi, ten sam i na dole jest trzeci ten sam. Jeszcze folijkę. Tu mamy coś innego. Jak to otworzyć? Jak to otworzyć? Coś inaczej zapakowane. Zupełnie inaczej zapakowane, ale to generalnie jest to samo co tam. Czyli sterownik, tyle że mniejszy, bo to był do tego pierwszego silnika, który wyciągałem. Tam leży gdzieś w tej chwili. On jest mniejszy silnik, mniejszy sterownik. Nie będę go wydłubywał w tej chwili. Na pewno jeszcze je zobaczycie. Tak, i co my tutaj mamy? O, tutaj jest napisane serwomotor, czyli silniki. O, te są pozaklejane. Ciach, ciach, nożyk, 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 jest nożyk. Jest nożyk. Chyba góra. Tak, góra.
Jakaś instrukcja. O, ten już jest. Ten jest większy. Nożyk odkładamy i silnik wyciągamy. Ten jest większy. No to widać na dłoni, że jest większy, ale jest też cięższy. Temu bym dał jakieś 3 kilo pewnie. No naprawdę waży. No cóż, tak jak widzicie, są silniki. Niestety czekam nadal na przekładnię. Są zamówione. Kiedy przyjdą? Jak przyjdą, to będą. Chyba tak. No tylko chyba. Uwaga na tłuczki. To coś znowu nie pasuje. Znowu coś przełożyłem, odwrotnie położyłem, albo nie wiem, o co tu chodzi. Nieważne. Nie ma znaczenia. Więc takie silniki też są 3 w tej paczce. O, znam to fajnie. O, dobrze. Te 3 silniki. Wrzucimy sobie to z powrotem. Jakkolwiek bądź. A, została instrukcja od silnika. Nie, to nie jest od silnika, to jest od sterowania. O, jaki piękny. Jak wiadomo, wielka książka, którą zawsze dają wszyscy w iluś tam językach. A to są kable podłączeniowe do tych silników. Są kable do zasilania, to są akurat chyba kable do sterowania, patrząc po wtyczkach. A tutaj mamy kable do zasilania. Długie, 10-metrowe. Zobaczymy, czy wystarczą. Jak nie wystarczą, to będziemy je przedłużać po prostu. Taki szybki, krótki filmik. Co jeszcze mogę Wam opowiedzieć? Mogę Wam opowiedzieć o tym diable, co tu wisi. Znaczy w zasadzie nie o samym diable, a o tym, jak to powiesiłem. Jak już widzieliście na poprzednim filmiku, już były zrobione te wszystkie blachy mocujące. Mówię o tej tutaj, tej i o tej. Niestety, bo <laughs> głowica przyszła później. Mierzyłem się do głowicy do palnika od plazmy. No i w związku z tym te blachy były za wąskie. Musiałem obie blachy wywalić i zrobić nowe po prostu.
Niestety wyszły za wąskie, nie mieściły się mocowania od palnika pomiędzy wózkami. A te blachy są na tyle cienkie, że do takich śrubek, a tam są szóstki, to no, nagwintować to by słabo trzymało, a jednak tą głowicę trzeba mocno przykręcić. Pojawiło się pytanie w mojej głowie, gdzie postawić chłodnicę. Bo jak widzicie, przystosowuję sobie to pomieszczenie do lasera i laser do pomieszczenia również. I wstępny mój pomysł był postawić chłodnicę w tym miejscu, w tym narożniku. Skoro tutaj mam piec i tak nie będę tam do tyłu dochodził, tylko bardziej tam, w to miejsce, też nie będę dochodził, więc mówię, ciul, postawię ją tam. No więc ją tam zataszczyłem, postawiłem, popatrzyłem, pomyślałem i mówię tak. Jak będę wózkiem widłowym przez te drzwi wrzucał blachy w arkuszach małych, czy małych mam na myśli 2 na metry albo 1,5 na 3 metry, to włożę je na stół tutaj, w tą część, wózkiem widłowym i nie będzie mi się chciało podwieszać na hak, przyciągać ich w to miejsce, żeby je wypalać. Po prostu je będę wypalał tam, czyli będę chodził tam, czyli więcej wypalania będę robił tam, nie tutaj, tylko tam. No więc wymyśliłem sobie, żeby całą elektronikę, bo chciałem ją umieścić tam na końcu, zrobić skrzynkę, bo tam, możemy sobie tam podejść, pokazać ten cały śmietnik, bo tutaj te prowadnice przy drzwiach wystają. I tak sobie myślałem na początku, zrobię sobie tutaj skrzynkę dużą i całą elektronikę wsadzę tu. I stąd wyjdą te prowadniki do kabli, no i wszystko pociągnę stąd, tak? Laser umieszczę gdzieś tutaj, chłodnica do lasera będzie stała w rogu, więc będzie blisko. No ale jak chcę więcej wypalać tu, mówię, będę wjeżdżał wózkiem. Zagapię się, zamyślę się, nie wiem, zrobię coś głupiego i przypieprzę w tą skrzynkę z tą elektryką i elektroniką. No kurna, przecież bym się chyba pochlastał. To jest pierwsze. Żeby jej nie uszkodzić, trafi ona tutaj. Tu zmieszczę wszystko, na tym kawałku gdzieś. To zobaczymy, ile to tak naprawdę zajmie. Więc tutaj szafki z narzędziami nie będzie. Tu prawdopodobnie będzie stał mały stolik. Chłodnica trafi tutaj. Ona jest tych gabarytów, co widzicie tutaj miejsce. Nie będę jej w tej chwili, ona stoi w tamtym pomieszczeniu, nie będę jej tutaj przyciągał.
Więc chłodnica stanie tutaj. Przewody, podnośnik, potknąłem się. Przewody puszczę sobie tu. Zrobię na niej albo jakąś osłonkę z blachy nierdzewnej, żeby się o niej nie potykać, albo po prostu je wkuję w podłogę, zrobię bruzdę w podłodze, też mnie to nie boli, naprawdę. Wykuję bruzdę, przykryję to w bruździe w podłodze, wezmę szlifierkę, natnę beton, jak już wszystko będzie stało. Natomiast co jeszcze wymusza? Wymusza to usunięcie tej skośnej poprzeczki. Żeby tu był dostęp, tak? Jak tutaj zrobię elektronikę, elektrykę pod tym polem, no to tutaj będzie wiadomo, trzeba będzie zrobić jakieś drzwiczki, żeby był do tego dostęp. No więc wymyśliłem w międzyczasie, że usunę tą poprzeczkę, zrobię ją w poziomie, czyli nie będzie przyspawana tak jak jest tu, tylko będzie przyspawana tu. Najwyżej stąd, żeby wzmocnić to wszystko jeszcze, dam sobie, przeciągnę to na wprost, żeby siły rozłożyć, tak? Żeby te nogi się nie bujały, czyli to, o czym mówiłem gdzieś tam w poprzednim odcinku, żeby to się nie bujało wszystko. I tutaj zapakuję całą elektrykę. Tu sobie dorobię drzwiczki, tutaj zrobię skrzynkę i tu wszystko wcisnę. W zasadzie nic mi to nie zmienia. Tylko tyle, że muszę, mówię, przemyśleć tutaj puszczenie przewodów chłodzących na podłodze, które są w średnicy, żeby wam nie skłamać, coś koło 30 mm. Także na tyle. No troszkę się musi teraz w głowie pozmieniać. W pomysłach się musi pozmieniać z powodu lasera. Na pewno z czasem, nie w tej chwili, to też muszę znaleźć i zamówić. Muszę wymienić listwy zębate, bo dałem listwy zębate o zębach prostych, a skośne mają mniejsze luzy. Co prawda na prostych też da się to ustawić tak, żeby nie miało luzów. Wystarczy zrobić przyciąganie, kasowanie luzów na sprężynie. Nie wiem, jak to nazwać. Silnik jest zawieszony wahliwie, że silnik się waha i sprężyna go dociąga do listwy zębatej, która biegnie o tutaj, tyle że pod spodem, tak? I no da się to zrobić. Zobaczymy jeszcze, co z tego będzie. Na razie, szczerze mówiąc, nie chcę wywalać kasy na te listwy, bo oszczędności się zaczynają kurczyć. A jeszcze jest trochę rzeczy do kupienia. Między innymi trochę blach. Miała być tu wanna. Już wiem, że wanny z wodą nie będzie. Więc trzeba wymyślić teraz na tych polach jakieś coś, żeby gdzieś elementy wpadały. Przecież laser nie będzie dmuchał po tym kurzu po podłodze. To raz, a dwa, że będzie trzeba no tą zgorzel, to co on wypali. Ja wiem, że laser wypala bardzo niewiele, ale to co on wypali, będzie trzeba stąd posprzątać czasami, przynajmniej raz na pół roku. No więc będzie chwila przerwy, chwila myślenia, chwila kombinowania.
No dobra, to chyba na tyle. Czekamy na przekładnię, bo i tak nie mogę mocować silników, dopóki nie będzie przekładni. Rozgadałem się dzisiaj strasznie okrutnie. No dobra, trzeba się wziąć do pracy i działać dalej. To tyle na dzisiaj. Taki odcinek przegadany. Do zobaczyska. Trzymajcie się.